Witam wszystkich bardzo serdecznie w najnowszym odcinku Sprzęt dla Diabetyków. Dzisiaj mam przyjemność przedstawić nowy glukometr firmy Johnson and Johnson LifeScan One Touch Select Plus. Zachęcam gorąco do obejrzenia filmu. Zobaczmy na początku, co zawiera nasze pudełko. Mamy woreczek, a w woreczku instrukcję obsługi, inaczej przewodnik użytkownika, w formie książeczki, w języku polskim, tylko i wyłącznie. Co mamy dalej? Skróconą instrukcję obsługi, kartę gwarancyjną, informację o paskach testowych oraz etui. A w nim oczywiście mamy glukometr, nakłuwacz oraz paski. Wszystko w takim jednym module. A z boku w kieszonce mamy lancety do naszego nakłuwacza. Szukam, ile ma sztuk. Ale z tego co widzę, to chyba dziesięć. Można wymacać nawet. To tyle, jeżeli chodzi o zawartość. Przyjrzyjmy się naszemu glukometrowi. Glukometr jest dosyć mały. Powiedziałbym ani za duży, ani za mały. Położę go na ręce, żeby mniej więcej było widać, jakiej jest wielkości. Dla porównania oczywiście mam kilka innych glukometrów. I tak, mam na przykład starego One Toucha, wersję Select. Jak widzimy te nasze te Select Plus, czyli jakby kolejny glukometr kolejnej generacji. Mniej więcej jest trochę wyższy niż tamten, ale za to jest węższy. Porównajmy z innymi. Mam tutaj Care Sense and Pop. Mniej więcej na wysokość czy długość, jak to woli, jest podobny. Jest odrobinę trochę szerszy niż ten Care Sense. Jeszcze do porównania mam Optium Xido Neo. O, tutaj to w ogóle tak ciężko porównać, bo on jest bardziej kwadratowy, a ten jest bardziej podłużny. Ale wysokość mniej więcej ta sama. Szerokość, no ten jest dwa razy szerszy prawie.
No. Zobaczmy dalej, co mamy. Z tyłu mamy miejsce na baterię. Jak zwykle standardowe dwie baterie. Ok. No i tak wygląda nasz glukometr. Zobaczmy teraz nakłuwacz. Nakłuwacz to jest One Touch Delica. Nie będę o nim mówił dużo, ponieważ testowałem już ten nakłuwacz w innym filmie. Tutaj na górze możecie sobie zobaczyć, jak klikniecie. Dlatego pozostawiam to bez komentarza. Przejdźmy dalej. Przyjrzyjmy się naszemu etui. Nasze etui składa się z dwóch elementów. Pierwszy element to jest jakby zwykłe opakowanie, a drugi element to jest taki moduł, który pozwala nam trzymać wszystkie elementy od glukometru razem, czyli glukometr, nakłuwacz oraz paski. Na początku zobaczmy, jak wygląda nasze etui. Etui jest tym razem dosyć sztywne, pokryte zamszem, profilowane. Nie jest takie woreczkowate, jak mieliśmy do tej pory do czynienia. W środku mamy miejsce na nasz moduł oraz torebkę z boku, tylko że tym razem bez suwaczka. Szkoda, bo dzięki temu mogli, mogliśmy sobie chować paski do tego miejsca, no i wtedy nie wypadały, a teraz jak schowam na przykład brudny pasek, no to będzie wylatywać. Można co najwyżej chusteczkę jakąś tutaj sobie włożyć i w tą chusteczkę chować paski. No ale jest jak jest. Yy, zobaczmy, jak wygląda ten moduł. Mam tutaj nasze elementy, powkładamy je. Moduł jest zrobiony z takiego elastycznego plastiku, dzięki czemu łatwiej jest wkładać nasze kolejne rzeczy. O. I tak wygląda nasz glukometr w pełni, w module. I teraz, co ciekawe, możemy go na, na przykład sobie do paska zamontować. Ma tutaj taki uchwyt. E, co jeszcze można z nim zrobić? No oczywiście schować do naszego drugiego etui, który jest idealnie dopasowany i wyprofilowany. To tylko zamknąć. I tak można ruszać w drogę. Włączmy nasz glukometr i zobaczmy, jakie ma funkcje. Mamy tutaj cztery guziczki. Mamy guziczek jakby wstecz, w górę, w dół oraz OK. Aby włączyć glukometr, należy przytrzymać guzik OK. Włącza się ekran L C D. Widzimy już taki trochę nowocześniejszy niż to mają inne glukometry. Jest bardziej czytelny, taki przejrzysty. Wybieramy na początku w pierwszym kroku język. Mamy polski. Tutaj musimy ustawić godzinę. Troszeczkę nam się śpieszy, więc zmienimy. Dobrze jest. Dajemy zapisz. I ostatnim krokiem, a nie, jeszcze mamy datę. Tutaj możemy sobie ustawiać A guzikiem OK przechodzi na dalsze pola. Wszystko się zgadza. Dajemy znów zapisz. I ostatni krok to ustawiamy sobie dolną i górną granicę zakresu, czyli nasze pomiary. Tutaj będziemy mieli oznaczanie. Jeżeli na przykład cukier będzie poniżej siedemdziesięciu, to będziemy mieli oznaczony jako cukier za niski. Jako sto osiemdziesiąt będziemy mieli oznaczony jako za, jakoby był za wysoki. Zmieńmy sobie ten zakres. siedemdziesiąt jest akurat, ale tutaj możemy sobie zmniejszyć na przykład do granicy progu nerkowego, który jest około stu sześćdziesięciu. Co inna szkoła to inaczej mówi. I zapisz. Przeszliśmy trzy podstawowe kroki. Zakończono ustawienia. Nasz glukometr jest gotów do działania. Przyjrzymy się teraz naszemu menu. Na początku pierwsze, co się rzuca w oczy, to to, że na górze mamy datę i godzinę. I co ciekawe, data i godzina jest ym, stosowana do określonej pory dnia. Czyli mamy akurat księżyc, gwiazdki, bo jest akurat dwudziesta trzydzieści. No to dosyć sympatyczne, bo jak będzie poranna godzina, to tutaj będzie słoneczko, dzień i tak dalej, i tak dalej. Pierwsze menu to jest nasz dzienniczek. No wyników na razie nie ma, bo nie mamy pomiarów, ale tutaj możemy sobie przeglądać historię naszych wyników. Dalej mamy menu średnie. Tutaj możemy sprawdzić sobie na podstawie naszych wyników, ile, jaką średnią mamy z ostatnich siedmiu, czternastu, trzydziestu oraz dziewięćdziesięciu dni. No jak wspomniałem przed chwilą, nie mam żadnych wyników, żeby coś pokazać, no ale widzimy, jak to mniej więcej wygląda. Co mamy dalej? Dalej mamy ostatnie menu ustawienia. Co w ustawieniach możemy zrobić? Ustawić godzinę i datę, to tak jak ustawialiśmy sobie przy uruchomieniu pierwszym. Język to wiadomo, możemy sobie język wybrać. Ten zakres to ten sam zakres, który wybieraliśmy, wybieraliśmy na początku. Teraz oznaczanie posiłków. Tu możemy sobie włączyć bądź wyłączyć, czyli czy dokonujemy pomiarów przed posiłkiem, po posiłku i tak dalej. Możemy domyślnie go włączyć. Musimy ustawić zakresy przed i po posiłku, aby oznaczać posiłki. I teraz tak, ustawiamy sobie zakres, jaki mamy teraz przed posiłkiem. No to myślę, że przed posiłkiem nasz cukier powinien być taki, no sto trzydzieści trochę dużo jak przed posiłkiem, ale dajmy go tak do może powiedzmy do stu.
Między siedemdziesiąt a sto przed posiłkiem to powinno być dobrze. A teraz ustawmy sobie po posiłku. Po posiłku no sto dwadzieścia. Ja zostawiłbym to sto osiemdziesiąt, bo u chorych na cukrzycę te sto osiemdziesiąt to jest taki naprawdę, to jest taka naprawdę górna granica, której się nie powinno przekraczać. No i mamy ustawione. Teraz przy każdym posiłku będziemy mieli oznaczony, przy pomiarze każdym przed posiłkiem albo po posiłku będziemy mieli odpowiednio oznaczony nasz wynik. Tutaj możemy przeprowadzić test kontrolny, jeżeli mamy roztwór. No ale niestety nie mamy, więc możemy sobie darować. A na końcu mamy podstawowe informacje, czyli numer seryjny, wersja, jakie oprogramowanie, czy jakieś błędy się pojawiły, jakie jednostki używamy i to wszystko. Koniec menu, więcej nie ma. Dokonajmy teraz pomiaru cukru. Wyciągamy nasze paski. Glukometr się włącza. Tutaj bez wyciągania nakłuwacza możemy się dziabnąć w palec. Pobiera się krew. I mamy wynik. I teraz możemy sobie oznaczyć, czy chcemy, żeby to było przed posiłkiem, czy po posiłku. Jako że już jestem po jedzeniu, więc zaznaczymy sobie po posiłku. I od razu się pokazało, że nasz poziom cukru jest w zakresie. Jakbyśmy mieli za wysoko, to by było na czerwonym polu. Jakby było za nisko, byłoby na niebieskim. I tak wyglądają pomiary. Wyciągając pasek, glukometr sam się wyłącza. Jeszcze powiem parę zdań na temat naszego glukometru. Potrzebuję dwie baterie trzy woltowe C R dwa tysiące trzydzieści dwa, standardowo jak w każdym innym glukometrze. Pamięć jaką ma to pięćset wyników pomiaru. Dodatkowo możemy poinformować, że zgłoszony zakres wyniku to od dwudziestu do sześciuset miligramów na decylitr. Próbka, którą musimy zapodać do naszego pomiaru, ma aż jeden mikrolitr. To jest dosyć dużo w porównaniu do innych glukometrów, no ale jest jak jest. I czas pomiaru to około pięciu sekund. Przyszła pora na podsumowanie. Nasz glukometr jest bardzo sympatycznym, nowym produktem. Yy, ma duży wyświetlacz, bardzo czytelne napisy, wygodne w obsłudze guziki. Co jeszcze? Spełnia normę I S O. I S O z dwa tysiące trzynastego roku dotyczące glukometrów. Norma ta I S O mówi nam o tym, że jeżeli dokonujemy pomiaru i mamy go poniżej stu miligramów procenta, to wynik nasz nie może się pomylić więcej niż pięć procent w stosunku do badań laboratoryjnych. Czyli dziewięćdziesiąt pięć procent wyników powinno być praktycznie takie samo jak wyniki z laboratorium. Natomiast jeżeli mamy wyniki powyżej stu miligramów procent, no to wtedy nie może być różnica około piętnastu procent. Czyli po prostu Mierzymy cukier powyżej stu. Jeżeli różnica laboratorium jest więcej niż piętnaście procent powiedzmy, no to wtedy glukometr by takiej normy nie dostał. Ale ten za to wszystkie normy spełnia, jest bardzo dokładny i to jest chyba najważniejsze. Co tu jeszcze nie można powiedzieć? Ma też wyjście U S B do komputera. No to U S B niestety nie mogłem przetestować, gdyż nie ma jeszcze aplikacji dostępnej, ale z tego co wiem, lada moment ma się ukazać, więc będzie można swoje wyniki zgrać do komputera i porównywać sobie tam nasze, e, dokonania. No ogólnie to... O, jeszcze bardzo fajnym elementem jest to, że ma ten, tę podziałkę, że za niskie, za wysokie i w normie. Wtedy przynajmniej widzimy, czy często mamy niedocukrzenia, czy często mamy, e, wysokie poziomy cukru, czy też zachowujemy normę, co by było najbardziej wskazane. No więc to by było w sobie na tyle. Polecam ten glukometr, mi się bardzo podoba. Trochę go poużywam, zobaczę, jak to w praktyce działa. I to by było na tyle. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku Sprzęt dla Diabetyków. Jeżeli komuś spodobał się glukometr One Touch Select Plus, zachęcam do wypróbowania. A ja się z Wami żegnam i pamiętajcie, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie i obejrzyjcie inne filmy. Do zobaczenia, cześć!